Siedzi sobie grupka jakichś młodych studentów w mieszkaniu w centrum dużego miasta. Jedzenia mają tyle, własne samochody, środków na imprezy tyle. I narzekają i mówią tak: nie możemy żyć, depresja klimatyczna, ziemia za chwilę spłonie, nie da się tak dalej. I człowiek sobie myśli, no niby zna się, na przykład Sołżenicyna, archipelag Gułag, o. Ale za każdym razem, kiedy słucham tej historii, to myślę, że to nie tylko coś się w człowieku budzi, ale myślę, że to warto wysłać takim znajomym właśnie od depresji klimatycznej, żeby tego wysłuchali i zastanowili się, co jest naprawdę wartościowe w życiu. Zobaczcie.
Pan Władysław Bednarz, lat 70, zesłany w roku 40 do łagrów sowieckich, wyszedł w roku 87. Odsiedział cały wyrok 48 lat więzienia. Do Polski pan dojechał w którym roku?
Do Polski przyjechałem ja w 1987 roku. Okroczyłem granicę.
A proszę pana, a skąd pan się wywodzi oryginalnie?
Lwów. Z Lwowa, tak.
Ze Lwowa. A rodzice kim byli?
Ojciec był kapitanem Wojska Polskiego, brat był księdzem, kapelanem wojskowym. Jedna siostra była u siostry Szarytek, siostrą przełożoną, druga siostra była doktorką we Lwowie.
Aha. A mama?
Matka w domu była ten czas.
Proszę pana, a za co pana skazali?
Tamten to wywieźli z Lwowa w 40 roku, pół Lwowa ruskie wywieźli, NKWD.
Aha.
Zobaczył delikatne ręce, to na bok, to na bok z takim.
Delikatne ręce, jak zobaczyli.
Tak, no.
Że inteligencja.
To kułak, to tak, to kułak, burżuj, inteligencja.
Czyli sprawdzali najpierw
Oni chcieli inteligencję zniszczyć.
i patrzyli na ręce.
Tak, i patrzyli na ręce.
Jak delikatne.
To na bok.
A jakaś rozprawa była?
Rozprawa była w Moskwie.
No i co?
Taki był, taki jak to, co jak się działo. I wysypali nam 48 lat zesłania, osobno rodzice, osobno ja.
Rodzice 48 lat, pan 48.
Nie, to z całą rodziną.
Z całą rodziną, wszyscy.
Tak, tak, z całą rodziną.
A sądzili was razem, wszystkich hurtowo?
Tak, sądzili razem, tak. A później jak nas zasądzili, to jedne drzwiami matkę puścili, wypuścili, a drugie drzwiami mnie. Ja już z matką się nie widziałem, dopiero w wagonie, bo jak my jechaliśmy tam.
A dokąd was wysłali?
Nas zabrali do Irkucka.
Całą rodzinę jeszcze wtedy.
Sam rodzin, tam siedzieliśmy 2 lata. Po 2 latach, no, do Nowosybirska po 2 latach. I tam po 2 latach i znów dali nas do tego, na Kołymę. I tam Kołymy siedziałem ja przez 2 lata, po 2 latach na Kamczatkę.
I cały czas pan z rodziną siedział?
Ta, nie osobno.
Rozdzielili was kiedy?
A rodziny, ja sam to miałem do matki 400 kilometrów.
A jakiś kontakt z rodziną był?
Nie, nic, nic. Dopiero dali znać w 40, no dopiero dali znać, jak umarł Stalin. Dali znać, że ojciec został w Katyniu zabity przez Niemców, a nie przez Rusków.
A co pan w łagrze robił?
W lasach, przy obrębie lasu.
Pensja jakaś była?
30 rubli na miesiąc zarabiałem.
I można coś było kupić za te 30?
Nie, 10 rubli upłaciłem nam za jedzenie, 10 rubli za ubranie, a 10 rubli za to, kto nas do roboty nas pędzili. I po pieniądzach.
I po pieniądzach.
Tak jest. 200 za to, no.
A kto w tym łagrze z panem siedział?
Nas siedział tam pół miliona było nas.
No ale jak to może być? Proszę pana, Bóg jest, patrzy na to i się nie burzy? Nie straciliście wiary?
Nie, ja wiary nie straciłem. Tam.
A proszę opowiedzieć, jakie były warunki higieniczne?
W barakach. 1000 chłopa w jednym baraku.
Aha.
Nam dali dwoje koszul, nam dali dwoje koszul, nam dali dwoje kalesów na rok czasu.
Dwoje koszul? I przez cały rok?
Tak, no, śniegiem.
A pranie jakieś było?
Śniegiem praliśmy.
Śniegiem pranie.
Tak, woda i śniegiem prali.
Łaźnia była?
Nie. Ja do Polski, jak ja tamtąd przyjechał do Polski, broda taka, włosy takie duże miałem. Jak dzik zarośnięty.
Jakieś gazety dawali?
Jedna gazeta na rok, Ruska Prawda. Taka gruba, taka gruba jak książka.
Jedna na rok?
Jedna gazeta na rok.
To pan nawet nie wiedział, że się wojna skończyła.
Nie, ja to nawet nigdzie nie widziałem. Ani kina, ani światła, ani radia. Nic tam nie widziałem.
A telewizor jakiś, kiedy pan zobaczył pierwszy raz telewizor?
Też nie, też nie. Po Warszawie, w sanatorium.
I co? Co pan myślał?
Ja patrzę się do lekarza, patrzę po telewizorze. A co, jak tam te ludzie weszli do tego telewizora. Pan, co pan nie wiedział? Nie, ja to pierwszy raz widziałem.
Myślał pan, że ludzie siedzą w środku.
A tak, no, a nie jak tutaj.
Proszę pana, a co było w łagrze do jedzenia?
Nam dawali tak, brukwy się jadło, marchew się jadło, liście kiszone się jadło, bierki suszone się jadło.
Wszystko stosowne.
W książkach piszą, że czasami dawali śledzie i nic do popicia.
Śledzie dawali nam dwie beczki śledzie na 2 miesiące. Dwie beczki śledzi. Tak grubo stole.
I żeście śnieg popijali potem chyba.
A ja, śniegiem.
Wódkę dawali?
300 gram dziennie spirytus.
300 gram?
Dziennie.
Na rozgrzewkę chyba.
Tak jest, 300 gram. 150 z rana i 150 po obiedzie. Ja my z roboty przychodzili. Tam 60 stopni mrozu. Do 45 stopni mrozu pracowaliśmy.
Proszę pana, a głodowaliście?
Tam taki, proszę pana, był głód w 44, 5 roku. Jak to na wiosło umarł, to na rano same kości byli. Kolega kolegi jadł. Głód do wszystkiego doprowadzi tam.
Kolega kolegę je?
A ja, głód, panie, ja już się nie śpię, ja już się trupów się nie boję. Da.
Proszę pana, a kiedy pan wyszedł z obozu?
Proszę?
Kiedy pan wyszedł z łagru na wolność?
Na wolno w 87 roku.
Wypuścili pana i co?
Nie, prowadzili nas.
Prowadzili piechotą?
Ta piechotą. 3 miesiące my szli do pociągu.
No i jak pan dojechał do polskiej granicy, to co dalej?
Jak tak, przyjechaliśmy do granicy, do Terespola.
I tam co?
Terespol.
Ktoś pana odebrał?
I tam już ambasada polska. Już, bo powiedzieli, no, że my jesteśmy w Polsce już. Flaga czerwona, biała. A my tak płakaliśmy jak małe dzieciaki.
A ma pan jakąś rentę?
Taka renta, aby człowiek z głowy nie umarł.
A ile to?
1 000 000 złotych.
I kto to daje? Ruscy za ten łagier całe odszkodowanie?
Nie, Polacy już.
Proszę państwa, całą tę rozmowę, przypominam, dedykuję panu Siergiejczykowi i całemu Ministerstwu Edukacji Narodowej, które dopuszcza książki historyczne do czwartej klasy, w których mówi się, że na Kołymę, na Kamczatkę ludzie jechali za chlebem.